Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Jak się macie? Dzisiaj przychodzę do Was z krótkim filmem na temat metody, która ułatwia podejmowanie decyzji. Szczególnie chodzi tu o decyzje, które musimy podjąć nagle, szybko, kiedy na przykład zmieniły się nasze plany, a tak się może zdarzyć w trakcie ciąży, może się tak zdarzyć w trakcie porodu, kiedy nie wszystko jesteśmy w stanie zaplanować tak, żeby to przebiegło dokładnie zawsze tak, jak tego chcemy. Czasami dzieją się rzeczy, których nie zaplanowaliśmy i trzeba wtedy podjąć decyzję. Trzeba być może na przykład wybrać miejsce nowe, gdzie chcemy rodzić. Może zdecydować się na jakąś opcję leczenia. Może chcemy podjąć decyzję, czy będzie dla nas i dla naszego dziecka dobre zdecydowanie się na jakąś interwencję medyczną w trakcie porodu. I wtedy ta metoda przychodzi nam z pomocą. A jest to o tyle ważne, że w czasie ciąży i porodu hormony buzują, stres jest na dość wysokim poziomie i wszystko, co nam może pomóc, co nam może ułatwić podjęcie decyzji najlepszej dla nas i dla naszego dziecka, to przyjmujemy z szeroko otwartymi ramionami. Więc dzisiaj metoda ułatwiająca podejmowanie decyzji, która nazywa się metoda BRAIN. To jest angielskie słowo i też kolejne punkty, które nas prowadzą w tej metodzie, biorą się właśnie od pierwszych słów z nazwy tej metody. Pierwszy punkt na literkę B, który nas prowadzi, to benefits angielskiego, czyli benefity, korzyści. Zadajemy sobie po prostu pytanie, jakie korzyści może nam przynieść podjęcie danej decyzji. I zastanawiamy się, zadajemy pytania sobie, zadajemy pytania na przykład lekarzowi, szukamy informacji w internecie, w książkach na ten temat, jeśli oczywiście jest czas. Ale na pewno możemy zadać to pytanie właśnie lekarzowi i zastanowić się chwilę nad tym. Drugi punkt, który nas poprowadzi w tej naszej ścieżce, to jest słowo risk, ryzyko. Zadajemy sobie kolejne pytanie. Jakie są ryzyka? Co się może stać niekorzystnego, jeżeli zdecydujemy się na daną rzecz? Weźmy przykład. Lekarz proponuje nam indukcję porodu. Uważa, że z jakiegoś powodu będzie to korzystne, aby sztucznie rozpocząć akcję porodową i proponuje nam podanie sztucznej oksytocyny, a my się zastanawiamy, co zrobić.
Czyli zadajemy sobie pytanie najpierw, jakie korzyści uzyskamy albo możemy uzyskać, jakie jest ryzyko, bo tu ważne jest, aby o tym pamiętać, bo praktycznie jeśli chodzi na przykład o interwencje medyczne w trakcie ciąży lub porodu, to one wszystkie mają ze sobą jakieś ryzyka, o których nie zawsze jesteśmy informowani. I tu bardzo ważna rzecz, żeby zapytać lekarza, żeby sprawdzić samemu, jakie są korzyści, ale też jakie jest ryzyko podjęcia danej interwencji, danej decyzji. Więc to był drugi punkt w naszej ścieżce. Trzeci punkt, trzecia rzecz, która nam pomaga w podjęciu najlepszej decyzji, A. Alternatives, czyli zastanawiamy się, jakie możemy podjąć alternatywne kroki. Czyli proponujemy, zostańmy przy tym przykładzie z indukcją porodu. Lekarz proponuje nam indukcję, proponuje nam sztuczną oksytocynę na rozpoczęcie, zainicjowanie akcji porodowej, a my się zastanawiamy, a co możemy zrobić zamiast tego? I przykładem w tym konkretnym przypadku będzie, żeby zamiast indukcji na przykład co 2 dni chodzić do szpitala na badanie KTG i robić częściej badania przepływu w łożysku. I w takiej ciąży niskiego ryzyka jest to całkowicie bezpieczna alternatywa do indukcji porodu do jakiegoś czasu. Punkt czwarty w naszym planie, w naszej metodzie to jest I jak intuition, intuicja. I w tym punkcie po prostu zadajemy sobie pytanie, co nam mówi nasza intuicja na ten temat, co czujemy, co nam mówi nasza wewnętrzna mądrość, jaki był nasz pierwszy taki odruch, pierwsza myśl, kiedy usłyszeliśmy konieczność podjęcia danej decyzji, bo intuicja jest cichutka, ale działa szybko. Ona to jest ten pierwszy głosik, cichy głosik, który nam mówi, który do nas szepcze. Później dopiero włącza się umysł i on jest dużo głośniejszy. Głos umysłu jest o wiele głośniejszy niż głos intuicji i on zaczyna wymieniać argumenty, szuka logicznych powodów, dla których mamy coś zrobić albo czegoś nie zrobić. Intuicja tego nie robi. Intuicja to jest ten pierwszy cichy głosik w nas. To, co czujemy. A w ciąży intuicja u kobiet jest na bardzo wysokim poziomie i już szczególnie jeżeli dotyczy to zdrowia i bezpieczeństwa dziecka, więc warto zaufać temu głosowi. I ostatni punkt w naszej metodzie na literkę N jak nothing, czyli nic. Zadajemy sobie w tym miejscu pytanie, a co się stanie, jeżeli nic nie zrobimy?
I to są te punkty, które nas prowadzą, które ułatwiają nam podjęcie decyzji, kiedy musimy ją podjąć dość szybko, kiedy musimy ją podjąć, gdy jesteśmy trochę zestresowani, kiedy te punkty pomagają nam zdystansować się od emocji, dają nam kierunek, jakąś taką są wskazówką i właśnie dlatego ta metoda BRAIN działa. Ja teraz krótko, szybko podsumuję te punkty. Co robimy, kiedy musimy podjąć jakąś decyzję? A od razu nie wiemy, co powinniśmy zrobić, jest dla nas trudne jej podjęcie. Pytamy się siebie, szukamy odpowiedzi w otoczeniu, jakie są korzyści podjęcia danej decyzji, jakie są ryzyka, jakie możemy alternatywne do podjęcia danej decyzji podjąć kroki, co nam mówi na ten temat nasza intuicja i co się stanie, jeżeli nic nie zrobimy. Moi drodzy, ważne jest, żebyśmy w takiej sytuacji dali sobie czas. Owszem, czasami są sytuacje bardzo nagłe, wymagające podjęcia natychmiastowej decyzji, ale są to mega, mega rzadkie sytuacje i zazwyczaj możemy sobie dać kilka, kilkanaście chociaż minut na zastanowienie i jest bardzo ważne, żebyśmy dali sobie ten czas, żebyśmy o niego, jeżeli jesteśmy w sytuacji, o niego poprosili. I powiedzcie mi, moi drodzy, czy w ogóle słyszeliście o tej metodzie i co o niej myślicie? Jestem bardzo ciekawa. Pozdrawiam Was serdecznie i cudownego dnia życzę. Do usłyszenia. Pa, pa.